Spytaj kolegi, spytaj kolegi.
No kolega na razie na balkoniku, ale tak to codziennie w sumie.
Na balkoniku?
Piszcie
Pala?
No zamknąłem chuja. Co mówiłeś, hobu? Kurwa. Pierdolę, nie chcę mi się altabować. Na telefonie.
Aha. No kurwa, że on tak bomby sadzi?
Giorgio, flashuję ci.
Spierdalaj, śmieciu.
Aha.
Za tobą, za tobą, Giorgio, Giorgio, za tobą!
Co ty pierdolisz?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nie, nie, nie. O kurwa.
Masz szczęście, że ta ściana nie jest laska nawalna, nie?
pierdolę.
Ale ja idę grać w ligę.
Aha.
Giorgio, jeszcze raz pierdolniesz ten mikrofon.